Płonący kadr wojny, zapadający w pamięć na zawsze jeden obraz potrafi przenieść klimat epoki w naszą współczesność i stać się ikoną kultury. W przypadku niemieckiego thrash metalowego zespołu Sodom to właśnie okładka Agent Orange, graficzna reinterpretacja autentycznego zdjęcia z wojny w Wietnamie, stała się takim symbolem. Na okładce stworzonej przez Andreasa Marschalla widzimy strzelca pokładowego w samolocie A C czterdzieści siedem Puff the Magic Dragon, uchwyconego na podstawie zdjęcia Lary'ego Burrowa z czasów wojny w Wietnamie: wnętrze kadłuba, karabin maszynowy, niesamowite napięcie chwili. Zdjęcie przedstawia maszynę Douglas A C czterdzieści siedem używaną przez siły amerykańskie do ostrzałów naziemnych celów w Wietnamie, żołnierzy Viet Congu. Na grafice Marschalla dodano tło – dżunglę skażoną agentem pomarańczowym Agent Orange, której opary przybierają kształt czaszki. Niesamowicie silny, symboliczny detal. Sam zespół w tym, z tym wizerunkiem definiuje ideę albumu – brutalną i antywojenną. Tytuł Agent Orange odwołuje się do defoliantu stosowanego przez U S A w operacji Ranch Hand od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku. Trwało niszczenie lasów, aby ujawnić ukryte bazy Wietkongu. Efektem były choroby wśród ludności cywilnej, nowotwory, wrodzone wady, także wśród żołnierzy. Sam album wszedł pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku do rynku muzycznego.